Cześć, witam. Dzisiaj będziemy mówić o zabiegach insektycydowych w zbożach na jesień. Zapraszam. W zeszłym roku mieliśmy rzadko spotykaną y, intensywność porażeniem y, wirusami jęczmienia ozimego czy też pszenicy ozimej. Oczywiście te porażenia też występują y, wirusowe na innych zbożach. Jak widzicie tutaj na tych zdjęciach zrobionych wiosną dwa tysiące dwudziestego czwartego na jęczmieniu ozimym, te plantacje zostały praktycznie całkowicie zniszczone przez wirus żółtej karłowatości jęczmienia. No cóż, niedopilnowane pole, niewykonany zabieg insektycydem jesienią, niezwalczone mszyce, taki jest efekt. No efekt jest taki, że plonu nie będzie, trzeba było zaorać. W tym roku możemy się zabezpieczyć, mamy na to jeszcze czas, żeby pomyśleć o tym, żeby te zabiegi insektycydowe wykonać i naprawdę jest to bardzo ważne, ponieważ, no cóż, jak wiecie, widzicie, te plony rzeczywiście można praktycznie całkowicie stracić. W zasadzie mówimy tutaj o dwóch głównych szkodnikach, które zagrażają nam, jeżeli chodzi o właśnie przenoszenie wirusów, i jest to, są to wirusy żółtej karłowatości jęczmienia, które są przenoszone przez mszyce. I żółta karłowatość jęczmienia nie tylko występuje w jęczmieniu, ale również występuje w pszenicy ozimej, czy pszenżycie, czy, przy, czy życie. To jest problem wszystkich upraw tych ozimych. I tutaj y, objawy są troszeczkę, mogą być inne, ale finał jest taki, że po prostu mamy skarłowacenie roślin, obniżenie plonu lub strata całkowita plonu. W przypadku jęczmienia wiadomo, są to takie żółte przebarwienia, y, rośliny karłowacieją. Y, jak widać tutaj na tych zdjęciach, porównanie rośliny zdrowej i rośliny właśnie porażonej przez y, żółtą karłowatość jęczmienia. W przypadku pszenicy te objawy może nie są tak spektakularne, zwłaszcza te objawy karłowacenia roślin, aczkolwiek one też występują. Natomiast przebarwienia są troszeczkę inne, są takie żółto, pomarańczowo-czerwone. Występują właśnie też na liściach. Oczywiście wiadomo, najpierw to są końcówki liści, potem to się przemieszcza przez y, cały y, liść. W przypadku pszenżyta y, ta barwa również jest żółta, czy w przypadku żyta te przebarwienia są takie czerwono-brązowe. Także y, żółta karłowatość jęczmienia to nie tylko jęczmień. Oczywiście drugim bardzo poważnym, y, bardzo poważnym problemem jest to karłowatość pszenicy y, i tutaj y, przenoszona ona jest przez skoczki. To jest troszkę inny wirus, i przenoszony przez innego szkodnika. Tutaj objawy są takie, że przede wszystkim widoczne są na obrzeżach pól, czy też przy ścieżkach technologicznych, tam gdzie szkodnik ma najłatwiejszy dostęp do rośliny. I mamy skarłowacenie roślin, rośliny robią się kruche, te liście robią się takie kruche, łamliwe i takie jeżyki się robią też charakterystyczne, to też jest właśnie porażenie wirusami. A jest na razie znana tylko jedna metoda walki z wirusami, to jest zapobieganie właśnie infekcji wirusami, czyli zwalczanie szkodników jesienią. Oczywiście jęczmień to jest jedna historia, ale wszystkie inne tak samo zboża ozime. Te zabiegi wykonujemy przede wszystkim, chodzimy po polach i sprawdzamy, czy mamy nalot szkodników, jak wygląda to na polach, czy te szkodniki są. I w momencie, kiedy występują, od razu trzeba takie zabiegi wykonywać. W zasadzie jest to mniej więcej od fazy trzeciego liścia możemy kontrolować te zboża do fazy krzewienia, w zasadzie do fazy końca, do końca tutaj przebiegu wegetacji tej jesiennej, a u nas jesienie bywają długie, zimy przychodzą późno albo w ogóle nie przychodzą, więc czas na to, żeby te szkodniki żerowały na tych zbożach, tego czasu jest naprawdę dużo. Polecam ze strony INNVIGO yy, nasz acetamipryd, który możemy zastosować w pszenicy ozimej yy, już jesienią. I tutaj yy, zabieg właśnie tak jak mówiłem wykonujemy w tych fazach, o których wcześniej wspomniałem. Stosujemy Los Ovados, yy, to jest podstawowa nazwa naszego acetamiprydu, druga to jest yy, Apis, trzecia jeszcze jest też na rynku występująca Aceptir. Te trzy, prepa- trzy preparaty możemy zastosować, jeżeli chodzi o zabiegi w pszenicy ozimej. Tutaj dawka jest zero przecinek dwa litry na hektar. Dodajemy do tego najlepiej jeszcze adiuwant Asystent Plus w dawce zero przecinek jeden litra na hektar. Pamiętajcie, nie przegapcie tematu. Szkody były naprawdę poważne. To, co się wydarzyło w tym roku, powinno ostrzegać przed tym, żeby jednak kontrolować te plantacje już na jesień i wykonywać zabiegi insektycydowe jesienią. I Los Ovados, Apis lub Aceptir jesienią zero przecinek dwa litry na hektar zwalczamy szkodniki właśnie w zbożach od zimy, ozimych. Jest to bardzo ważne, żeby dbać o to, żeby na wiosnę spokojnie się obudzić i dalej prowadzić sobie perfekcyjnie tą plantację i uzyskać naprawdę wysokie plony, które Wam jak zwykle serdecznie życzę.